Przylatujesz do Japonii i co robisz? Zwiedzasz? No co ty? Zrób jak Anatol, Władysław i Aleksander. Jedź do Fukushimy, do zakazanej strefy i sobie rób streamka stamtąd. Dokładnie tak, tych trzech chłopa pomyślało sobie, że będzie fajnie pojechać sobie do strefy zakazanej w Okuma. Chłopy nie tylko weszły na właśnie zakazany teren, skażony teren, ale weszli do jednego z domów, rozsiedli się tam, zaczęli rozkładać swoje rzeczy, jakieś materace, łazić po tej chałupie, otwierać szafki, zapalać świeczuczki i robić sobie streamka, gdzie zachęcali swoich widzów do donate'ów oczywiście i w ogóle mówili, że no zaraz tutaj pójdziemy do elektrowni samej, tam się pobawimy. Tak, coś może wyłączymy.
Oh my God, what the fuck?
Świetny plan.
Oh, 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 oh my God.
Oczywiście ktoś jednak mądry, kto to zauważył, powiadomił policję. Naszych trzech muszkieterów oczywiście zostało aresztowanych. Pod jakimi zarzutami? No bezprawnego włamania do posiadłości. Nie, oni pojadą tam wciskać przyciski w elektrowni. Jezus Maria.